Zanim zaczniemy, daj łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, wciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić nowego materiału.
Wszystkie linki znajdziesz w opisie pod filmem.
To się wszystko zaczęło w połowie jesieni, kiedy liście na drzewach przestały się zielenić, kiedy to zalane deszczem szarzały kamienice, wtedy Julia kobiety wygoniła na ulicę. Ale demokracja u nas ma różne oblicza i osiemdziesiąt radiowozów na ulicy Mickiewicza, osiemdziesiąt radiowozów na ulicy Mickiewicza, osiemdziesiąt radiowozów na ulicy Mickiewicza. Tak, tak. Tak, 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 tak. I dziewczyny w różnym wieku, nawet w różnym stanie chciały prezesowi zanieść to proste przesłanie, że są różne poglądy, szerokie i ciasne, ale ciało, które mają, zawsze będzie własne. Ale o tym nie wiedziało, bo taki tu zwyczaj: osiemdziesiąt radiowozów na ulicy Mickiewicza, osiemdziesiąt radiowozów na ulicy Mickiewicza, osiemdziesiąt radiowozów na ulicy Mickiewicza. Tak, tak. Tak, tak. Wszechmogący o tym wiedział, w kamizelce w kształcie komży z setką ochroniarzy wyruszył w stronę Łomży z pieśnią ojca dyrektora Alleluja, nie hamować, bo pod, Łącz, bo pod Łomżą wszyscy wiemy, można się schować, a poza tym także wiemy, strach ma różne oblicza i osiemdziesiąt radiowozów na ulicy Mickiewicza, osiemdziesiąt radiowozów na ulicy Mickiewicza, osiemdziesiąt radiowozów na ulicy Mickiewicza. Tak, tak. Tak, tak. Lecz jeżeli z kobietami dalej będą kłopoty i dalej będą bronić swojej lewicowej cnoty, się uprą, że będą swym zasadom wierne, to na placu Wilsona staną wozy pancerne. Lecz póki co trwać będzie ten nowy świecki zwyczaj: osiemdziesiąt radiowozów na ulicy Mickiewicza, osiemdziesiąt radiowozów na ulicy Mickiewicza, osiemdziesiąt radiowozów na ulicy Mickiewicza. Tak, tak, tak. Tak, tak. Lecz jeśli tych kobiet będzie wciąż przybywać, bo się uprą, że oliwa ma być sprawiedliwa, to za sprawą wiernych i dzielnych żołnierzy ulica Mickiewicza się wydłuży i poszerzy. I wtedy dzięki partii na wszystko mogę przysiąc, dnia pewnego stanie tu radiowozów tysiąc. Póki co niechaj trwa ten nowy świecki zwyczaj: osiemdziesiąt radiowozów na ulicy Mickiewicza, osiemdziesiąt radiowozów na ulicy Mickiewicza, osiemdziesiąt radiowozów na ulicy Mickiewicza. Tak. I wtedy telewizja absolutnie narodowa w swoim głównym wydaniu w kilku niebanalnych słowach oświadczy suwerenom z wdziękiem i radością, że prezes jest nareszcie otoczony miłością. Lecz zachowany będzie tylko jeden zwyczaj: osiemdziesiąt radiowozów na ulicy Mickiewicza, osiemdziesiąt radiowozów na ulicy Mickiewicza, osiemdziesiąt radiowozów na ulicy Mickiewicza. Tak jest!
Jeśli podobał Ci się ten film, daj łapkę w górę i kliknij subskrybuj, kliknij dzwoneczek, aby otrzymać info o nowym wideo na moim kanale.